Ola Kowalczuk tuż przed treningiem w sali przy ulicy Reymonta. Końcówkę roku miałaś troszeczkę wypoczynkową, pojechałaś sobie wypocząć daleko, daleko do Azji. Ten wypoczynek rzeczywiście pomógł. Teraz że z większą chęcią, większym animuszem przystępujesz do treningów?
Tak, wróciłam głodna treningu, wróciłam głodna rywalizacji. Pierwszy trening, jaki odbyłam po trzytygodniowych wakacjach, miałam z taką szybkością, z taką siłą, że aż sama w siebie zwątpiłam, bo 3 tygodnie laby, a tutaj wracam na pełnych obrotach, jeszcze lepszych niż przed, więc ten odpoczynek raczej był bardzo potrzebny.
No do sportu nie ciągnęło cię tam daleko, daleko?
Oczywiście, że ciągnęło, cały czas było aktywnie, miałam rozpisane plany na siłownię i do biegania, więc cały czas coś tam się godzinkę wplotło dziennie.
Jakiś sparring partner czy sparring partnerka była, czy nie?
Chłopak <laughs> do bicia.
<laughs> W tym roku plany twoje największe to oczywiście chyba Mistrzostwa Europy.
Tak, Mistrzostwa Europy, które odbędą się w pierwszej połowie tego roku. Najpierw trzeba się zakwalifikować z 3 turniejów, 4, które Polski Związek wyznaczył do kwalifikacji na te zawody. I będziemy się bić właśnie o wyjazd, a potem będziemy się bić na Mistrzostwach Europy.
Cały czas kategoria 73 kg.
73 kg w górę, w ciężkiej kategorii startuję i najlepiej się w niej czuję, chociaż przemykało mi przez głowę takie myśli, żeby może spróbować wystartować w niższej kategorii, ale to może jeszcze przyjdzie na to pora.
A nie przymykało ci przez głowę, że po co ja się przeprowadziłam z Olsztyna tu do Poznania?
Nigdy w życiu. Jestem wdzięczna sobie za podjęcie takiej decyzji, bo była to dosyć poważna decyzja jak dla 19-latki, ale nie zmieniłabym jej na żadną inną.
Jeszcze jesteś w sumie młodą taekwondzistką, ale na przyszłość wiążesz z tym sportem, czy może z wojskiem?
Chciałabym jak najwięcej wycisnąć najpierw z tego sportu, dopóki zdrowie mi pozwala, dopóki pozwala mi moje ciało i głowa, to chcę z tego wycisnąć jak najwięcej, chcę jeszcze powtórzyć swoje najlepsze lata w przyszłości. No i wojsko. I jestem żołnierzem Wojska Polskiego i to jest ogromne wyróżnienie znajdować się w centralnym zespole sportowym.
Sny masz spokojne?
Sny mam bardzo spokojne.
Nie śnią ci się dalekie kraje gdzieś na zachodniej półkuli?
<laughs> Zachód. No może i tak. Podróżniczo jak najbardziej.
No, oceanem spokojnym może tak.
Podróżniczo jak najbardziej.
<laughs>
Wyprowadzkowo raczej nie. Zostaję w Poznaniu.
Sportowo mówię, sportowo, tak nad oceanem spokojnym.
Sportowo, no to jak najbardziej, no Los Angeles. Nie? <laughs>
Tak naprawdę od kiedy zacznie się walka o paszporty olimpijskie?
O paszporty olimpijskie mamy Trzy drogi, którymi możemy się dostać. Jeden to jest zbieranie punktów do rankingu olimpijskiego i ono się zacznie już od drugiego półrocza tego roku. Trzeba znaleźć się w piątce, żeby zakwalifikować się bezpośrednio, już nie walczyć w dodatkowych kwalifikacjach. Mamy też kwalifikacje kontynentalne, które w Europie są dosyć ciężkie, więc najlepiej by było dostać się właśnie z tego rankingu, bo poziom europejski jest dosyć wysoki. I ostatni to jest Wielki Szlem, ale tam to już jest, to jest chyba najcięższa droga, jaką można wybrać, żeby <laughs> dostać się na igrzyska, bo dostaje się tylko jedna osoba.
Życzę Oli Kowalczuk, żeby nie musiała się przebijać przez wielki szlem, żeby te Igrzyska Olimpijskie, droga do nich była szybsza.
Tak jak ostatnio. <laughs>